Dzień dobry, proszę Państwa, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem poruszyć dwa tematy związane z nadzieją i ze wzruszeniem, ponieważ bardzo często te dwa słowa opisują książki, których jestem autorem, czyli Historie duchowe po ciężkich wypadkach i Historie duchowe przypadkowych osób, która jest bezpośrednią kontynuacją historii duchowych po ciężkich wypadkach. Proszę Państwa, nadzieja dlaczego i dlaczego wzruszenie? Po pierwsze dlatego, że nadzieja mówi o tym, że mamy wiarę w to, że mimo wszystko, że spotykamy się nad grobami osób naszych bliskich, ponieważ oni dramatycznie szybko nas opuścili, czego nic nie zapowiadało, prawda? Czy to był właśnie wypadek, tak jak mówi ta książka, czy to było jakieś nagłe, potężne, ciężkie zachorowanie i osoba tego nie przeżyła. No, przede wszystkim nie byliśmy gotowi na to rozstanie, prawda? Bo gotowość na rozstanie tak naprawdę nie istnieje, nigdy na to nie jesteśmy gotowi, ale jest to o wiele cięższe i trudniejsze do przeżycia, jeżeli to jest nagłe, staje się już, jeżeli osoba nie jest osobą w podeszłym wieku, nie przeżyła życia, gdy odeszła zbyt wcześnie, albo za młodych lat, albo w ogóle dopiero co się urodziła i już odeszła, jest to potężny ból, jest to potężna, emocjonalna, negatywna sytuacja, gdzie zawsze zastanawiamy się nad tym, jaki jest dalszy sens naszego życia. I wtedy właśnie przydałoby się, żeby coś wzbudziło nasze nadzieję, że jednak i mimo wszystko, że to, że spotkaliśmy się na tym pięknym padole, jakim jest ta cudowna planeta Ziemia, że to ziemskie życie nie jest wszystkim, co nas spotkało, że jest nadzieja, że jednak spotkamy się w późniejszym czasie, kiedy przeżyjemy swoje własne życie, prawda? A dlaczego wzruszenie? No dlatego, że te książki, jeżeli już mają odnosić się do nadziei, to one właśnie pokazują poprzez doświadczenia osób, których opisałem prawdziwe historie, prawda? One są oparte na faktach, one się wydarzyły, one są cudowne, ale różne. Jedne są bolesne, drugie są niezwykle budujące pod względem takiej nadziei, prawda? Jest to uzdrowienie też, więc zawsze mamy to spotkanie z czymś, co jest nieznane, ale dzięki temu, że było doświadczane przez te osoby, które są opisane w tych książkach, pojawia się także wzruszenie. Bo wzruszenie mówi o tym, że naprawdę istnieje nadzieja, że mimo naszej żałoby i płaczu nad takimi pięknymi kamieniami, jakimi są groby naszych bliskich, to mimo wszystko jest nadzieja, że się spotkamy. I to jest niezwykle emocjonalne, wzruszające. Często nie możemy doczekać się tego stanu. Więc zapraszam Państwa do przeczytania tych książek. To nie są jedyne publikacje, jakich jestem autorem. Są także pomniejsze książki, jak Historie duchowe Łowca Duchów. To jest niezwykły wywiad z człowiekiem, który miał wiele lat już do czynienia ze zjawiskami duchowymi i może naprawdę powiedzieć, jak wydarzały się różne sytuacje także w jego życiu, ale i mamy także historie duchowe Tajemnica transplantologii. Osób, które doświadczyły różnych naprawdę sytuacji beznadziejnych, gdzie ratowano im życie za pomocą przeszczepu jakiegoś narządu i ten przeszczep obudził w nich nowe nadzieje i pojawiło się znowu wzruszenie, prawda? I najnowsza publikacja, która ukaże się już 29 stycznia, czyli Historie duchowe na kolejowym szlaku, gdzie jest to niezwykły, naprawdę potężnie wzruszający, ale znowu dający nadzieję wywiad z emerytowanym maszynistą, który prowadził wiele pociągów w swoim życiu i pracował na kolei ponad 45 lat. Brał udział w kilkudziesięciu wypadkach kolejowych, kolejowo-drogowych, prawda? I może powiedzieć, co jest beznadziejne, a co naprawdę niesie potężną nadzieję i ten niezwykły, piękny ładunek emocjonalny, jakim jest to wzruszenie, że naprawdę, mimo że jest coś nieznane, doświadczone, ale to jest obietnicą, że mimo naszego życia, które bywa krótkie, jednak czeka nas coś dalej. Dlatego serdecznie pozdrawiam i zapraszam do przeczytania tych książek. Pozdrawiam.